Siema elo, dawno mnie na YouTube nie było, bo już e, praktycznie tydzień, więc dzisiaj nagrywam film. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się działo yy, na YouTubie przez miniony tydzień, a na YouTubie dramy, ale nim ktoś spyta, tak, dzisiaj nagrywam ze scenariuszem. Jeszcze chciałbym odpowiedzieć no na temat Lajlen, bo mnie wkurwiła totalnie, kurwa, ale do wszystkiego dojdziemy. Jeszcze odpowiem na film Kasprzaka na ten mood i temat. Sorry, że mi się język plącze, ale jestem na kacu. No więc zapraszam po intro. No to zaczynamy. Na początku zacznijmy od tego, że Queen of the Black spotkała się z Sexmasterką i niekoniecznie Sexmasterką, bo Sexmasterką i no Nanami-chan. Ja rozumiem, Nanami-chan i Queen of the Black to są yy, psiapsiuły, ale kurwa, żeby trzynastolatka, jaką jest Queen of the Black, bo tak, Queen of the Black ma trzynaście lat, spotyka się z gwiazdą porno, bo Sexmasterka oprócz swojego jakże he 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 śmiesznego kanału na YouTube słynie również tego, że założyła stronę z pornosami, w których ona jest główną gwiazdą. Sexmasterka kropka com. Chwila, muszę przełknąć ślinę. Generalnie... Dobra, już mówię. Generalnie, no, Queen of the Black ma trzynaście lat, a Sexmasty to gwiazda porno i ona będzie miała na Julkę, bo tak ma na imię Queen of the Black, zły wpływ. No bo w gruncie rzeczy zły wpływ to, on na, to na nią ma już Nanami-chan. Nanami-chan. Yy, w gruncie rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że obie już twierdzą, że plagiat nie ma definicji prawnej. Co jest chuja prawdą, bo plagiat ma definicję prawną i prawną i podaj, że i podaj, że po prostu, no, powiem wprost. To za to grozi do trzech lat pozbawienia wolności. Więc kurwa, jego mać, serio? Serio twierdzicie dalej, że plagiat nie ma definicji prawnej? Ogarnijcie się, ja pierdolę. Dalej, Sexmasterka nagrała film, w którym odpowiada, ile zarobiła na pokasowej. Mówi, że to było zaplanowane, że miało być więcej łapek yy, w dół od łapek w górę, podczas gdy dwa tygodnie temu wypowiadała się, że jest dumna ze swojej piosenki.
Kurwa, czy tylko mi to wygląda na hipokryzję? Ja pierdolę, serio, yy, Anielo Bogusz, bo tak się nazywa Sexmasti, serio Aniela? Ja pierdolę, kolejna emo pizdo trampo strzała. Następnie, oprócz tego, że Seksmasterka mówi, że pokasowe to było prowo, to porozmawiajmy sobie o tym, że czternastolatek y, dostał pismo z Polsatu za to, że streamował bodajże K S W. Że złamał prawa autorskie i oni grożą mu sądem. Następnie cyfrowy Polsat odpowiedział, że to miało być, no to po prostu ich zdaniem miało być jakoś tak ostrzeżeniem? Nie wiem, jak to kurwa nazwać, bo to nie wyglądało, tylko tam było napisane, że z-, będzie mu wytoczona sprawa karna i chuje mu je dzikie węże. Więc cyfrowy Polsat, co z wami nie tak? Dalej, porozmawiajmy sobie o Dniu Uchodźcy na YouTube, bo to też jest popularny. Po prostu YouTube próbuje pokazać uchodźców z jakiegoś tak dobrej strony, podczas gdy to są kurwa jebani te w dupę kurwa terroryści, których trzeba kurwa zniszczyć, bo kurwa oni zniszczą nas. Albo oni zniszczą nas, albo my zniszczymy ich, bo kurwa im chodzi o to, że yy, przyjadą do nas, będą się rozmnażać i wyludnią pozostałych i będą tylko oni zostaną. Te ich zamachy terrorystyczne i chuje moje dzikie węże generalnie to spopierdolone kurwa. I w gruncie rzeczy no, już nie będę tutaj powtarzać się. Bo mnie to wkurwia takie coś, co odpierdalają ci uchodźcy. A YouTube próbuje być kurwa poprawny politycznie. Zaczął pod tym filmem o uchodźcach moderować komentarze, czyli upadł już bardzo nisko. Próbuje kasować część łapek w, w, w dół, bo generalnie jest ich i tak czy siak trzy razy więcej niż tych łapek w, yy, w górę. A gdyby tego nie regulował YouTube, to byłoby ich chyba z dziesięć razy więcej. YouTube, co jest z wami nie tak? Przestańcie, kurwa! A tą, ten, po, je, wasza jego, no kurwa, wasza mać, yy, ten. Po chuj wam poprawność polityczna. Wolność słowa każdy powinien mieć. I w gruncie rzeczy myślę, że pod tym filmem zamieszcz w opisie będziecie mieli linka do ankiety, żeby YouTube się ogarnął. I wejdźcie w to i podpiszcie się po prostu. Jebnijcie podpis. Następnie Rafonix ma dramę. Dramę z Danielem Magicalem, ale nim do, do tej dramy dojdziemy, porozmawiajmy sobie o samym Danielu Magicalu i jego spadających subach. Daniel Magical generalnie w gruncie rzeczy, no, pokłócił się z Baobabem. Baobabem. Kim jest Baobab? A wpadł na w jednym ze streamów na jedno piwo, został na wieki wieków amen. Mało czego miał na Daniela zły wpływ, bo ten zaczął prawdopodobnie przez niego ćpać. Przez obecność Baobaba. Dalej idźmy w ten temat. No bo po prostu. Yy, co zrobił Magical? A wydał, dlaczego Baobab ma tego no, kurwa, dlaczego ma yy, z sądu tego gościa, no nie pamiętam, jak się to kurwa nazywało. O, to był ten, szybko, kurwa, wytnę to po prostu. No dobra, kurwa, no i wydał tego Baobaba. No i czym się to skończyło? Pokłócili się i mają teraz dramę. Mało czego Wykop, który sponsorował Baobaba, znaczy nie Baobaba, tylko Wykop, który sponsorował Daniela Magicala, zaczął mu dawać unsuby. I w gruncie rzeczy można już śmiało powiedzieć, że Magical się skończył. No i w gruncie rzeczy, jak Magical się skończył, to Rafonix znowu ma z nim dramę. A o co chodzi w tej dramie? A bo generalnie Rafał najpierw się kłócił z Magicalem, potem znowu się dogadali, potem się znowu pokłócili. Jak to wygląda? Że miał z tym wąty do Magicala, potem mu yy, bardziej opłacało się być z nim w zgodzie, żeby jemu unsuby się nie zaczęły pojawiać. To był z nim w zgodzie. A jak Magical się skończył, Rafonix znowu mu robi dramę. I wychodzi w tym momencie na jebanego hipokrytę. Dalej sobie porozmawiajmy o starej Blowka, bo która generalnie po tym, jak nagrała trzy filmy na YouTube, ma ileś tam tysięcy subów. Dlatego tylko, że jest po prostu matką Blowka, który jest sławnym YouTube, youtuberem. Dalej porozmawiajmy sobie o podpalonym jeżu, bo jakieś kurwa jebane szlaufy wrzuciły film, jak podpaliły jeża. Niech się kurwa same wezmą, poleją benzyną i podpalą, bo kurwa to jest spierdolejna. Kurwa! Znęcają się nad zwierzętami, to jest karane prawem. Po pierwsze. Po drugie, kurwa, są pojebane, bo jak się do nich napisze, co po chuj to zrobiły, to one odpisują, żeby dać im spokój.
Prawdopodobnie, to jest nieoficjalnie, ale z przecieku, który mam, po prostu, no, po prostu z którego się dowiaduję różne rzeczy, wiem, że ruszyło w tej sprawie postępowanie. Niech kurwa jego mać odpowią, e, odpowiedzą za to, co zrobiły, bo kurwa a, nie rozumieją, co to jest palić się żywcem. Niech się same podpa- poleją benzyną i podpalą, kurwa. Dalej. No i na koniec nie będę już chyba poruszał y, tematu Naruciaka Hipokryty, który jest według mnie najgłupszym youtuberem z milionem widzów.
Szmato jebana. Ugryzłaś go. Ugryzłaś ją. Oj, chyba jeżyki się palą.
O, y, zresztą o nim na jego temat już nagrałem film, więc nie będę tego zbytnio poruszał. No więc myślę, że na tym ten film zakończę. I teraz jest taka akcja. Jeżeli chcecie, żebym zaczął, bo już po prostu dostaję wiadomości kiedy, i pytają się mnie, kiedy zacznę nagrywać z kamerką, więc dajcie dwa tysiące łapek w górę, a zacznę nagrywać z kamerką. No to na tym chyba ten film zakończę. Trzymajcie się i z fartem.